Jedenasty dzień live'ów, takich myśli, które pojawiają się na chwilę. Mam nadzieję, że mnie będzie słychać, bo jestem w korytarzu w szkole i jest pogłos, ale może będzie mnie słychać. Inspiracją do dzisiejszych myśli jest rozmowa z czwartoklasistką, zapomniałam imienia, bo się poznałyśmy dopiero wczoraj. Zapytałam, co miłego można by było powiedzieć właśnie w myślach przytulnych, których wczoraj słuchała. I powiedziała, że czas jest miły. Miły jest czas. Właśnie, miły jest czas wtedy, kiedy na to pozwalamy, kiedy włączamy takie myślenie, że czas jest miły, bo to od nas zależy właśnie to, czy czas jest miły, czy niemiły, czy spotkany człowiek daje nam radość, czy nie. I co my zrobimy z tym, jeśli ten człowiek w jakiś sposób nam dokucza, czy coś zrobi. Miły czas może być w naszym sercu i tym miłym czasem możemy się dzielić z innymi. I co jeszcze powiedziała czwartoklasistka? No właśnie to, że dzieci są szczęśliwe na śniegu. I to jest też niesamowita historia, bo wczoraj rozmawiałam z dorosłą osobą, koleżanką, która powiedziała, że nienawidzi zimy, nienawidzi śniegu. A może kiedyś jako dziecko nie miała szansy na to, żeby spontanicznie bawić się w śniegu, rzucać śnieżkami, zjeżdżać na sankach czy na jabłuszku. No właśnie, w dużej mierze wszystko zależy od naszej perspektywy, od tego, jak się nastawimy do świata, co będziemy mieli w sercu, jak będziemy traktować drugiego człowieka, jak będziemy traktować też siebie. W dużej mierze wszystko zależy od nas. Ja z całego serca właśnie życzę, o tu jeszcze może pokażę, może nie wiem, czy będzie widać, bo to też jest bardzo ważna myśl, myśl pozytywnie. No właśnie, tego się można też uczyć od dzieci, które myślą pozytywnie, zwłaszcza te maluchy, które jeszcze nie są obciążone jakimiś hamulcami, dorosłymi radami, zakazami i tak dalej. Warto mieć w sobie taką spontaniczność dziecięcą i odbierać ten świat właśnie poprzez pryzmat dziecięcego patrzenia na świat. A wtedy miły jest czas, wtedy można czuć szczęśliwość w różnych sytuacjach naszego życia. Dzisiaj mamy czwartek, piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ja życzę Ci dobrego czasu. Niech kolejne tygodnie tego roku dwa tysiące dwudziestego szóstego przynoszą miły czas i szczęśliwość każdego dnia w naszych sercach. Wszystkiego cudownego i dobrego i do zobaczenia w kolejnych myślach przytulnych. Z całego serca dziękuję Ci za Twoją obecność.